Może kule nie świszczą, może jeszcze, drodzy Państwo, nie giniemy albo nie jesteśmy, że tak powiem, skuci w kajdany, ale to może nastąpić, to może nastąpić, bo, Szanowni Państwo, to jest bardzo ważna sprawa. Ten proces, ten proces, który tutaj się odbywa, oczywiście w naszym odczuciu, w naszym mniemaniu on nigdy nie powinien mieć miejsca. No ale jednak ma, ale jednak ma. I skoro on się odbywa, no to, drodzy Państwo, tak jak mówili przedmówcy, jak mówili posłowie, sprawa jest ważna i ważka. Bo przez te najbliższe miesiące będzie rozstrzygać się, jaka ma być ta Polska i kto ma w tej Polsce rozdawać karty. Czy ta Polska będzie taka, gdzie pozwolimy, żeby osoby obce nam kulturowo wchodziły nam na głowę, czy pozwolimy, żeby mniejszości, różne mniejszości nam wchodziły na głowę? Czy pozwolimy, żeby w Polsce mordowano niewinnych, najmłodszych, często w łonie? I to wszystko, drodzy Państwo, powoduje, że ten proces jest tak istotny i tak ważny. I proszę zauważyć, że jak to jest ta akcja, drodzy Państwo, jak ona jest mocno zintegrowana, często ponad podziałami, bo wystarczyło spojrzeć na informacje prasowe choćby z ostatnich dwóch tygodni. To proszę mi wierzyć, PiS najeżdża na Konfederację Korony Polskiej. P O, K O, uśmiechnięta Polska najeżdża na Konfederację Korony Polskiej. Po raz kolejny, proszę zwrócić uwagę, po raz kolejny, jeśli mówimy o rzeczach ważnych i istotnych, niestety okrągłostołowi idą razem. I to się, drodzy Państwo, od trzydziestu ponad lat nie zmieniło. I dlatego, i dlatego tak istotne jest, żeby Konfederacja Korony Polskiej była, przetrwała i żeby wyszła zwycięsko. I ja wierzę, drodzy Państwo, już mam kończyć, i ja wierzę, drodzy Państwo, że Konfederacja wyjdzie z tego zwycięsko, bo zawsze do tej pory wychodziła. I czym nas jest mniej w mediach, czym bardziej na nas plują, To umówmy się, Polacy nie są idiotami, Polacy to widzą i Polacy nabierają do nas sympatii, bo my nie wymyślamy koła na nowo. My nie wymyślamy nie wiadomo jakich cudów, my mówimy o rzeczach prostych. Mówimy o niepodległości, mówimy o suwerenności, mówimy, że kobieta i mężczyzna to jest małżeństwo. Mówimy, że życie jest święte, od narodzin po naturalną śmierć. Czy my mówimy rzeczy jakieś wydumane, czy my coś odkrywamy? Nie. To jest, drodzy, cywilizacja łacińska. Nie jakaś turańska, nie jakaś islamska. To jest cywilizacja łacińska, z której my się wywodzimy i którą chcemy, żeby tutaj w Polsce zachować. Więc dlatego, szanowni państwo, cieszę się, że mogę tutaj z wami być. Cieszę się, że jest, że jest was aż tak, aż tak dużo. Yy, na koniec. Niezależnie, drodzy państwo, co się wydarzy. Bo jeśli wierzyć ministrowi Żurkowi, że w marcu czy kwietniu ma być koniec, proszę zobaczyć, jakie to jest tempo, jakie to jest tempo, to można spodziewać się wszystkiego. Ale wierzę, ale wierzę w to, że ta myśl zarówno prezesa Grzegorza Brauna, ale też i praca wielu ludzi, mówię, wielu ludzi z Konfederacji Korony Polskiej, ona po prostu, ta myśl, ta idea, te rozwiązania, ta pomy-, ten pomysł na Polskę, że to się po prostu rozlało i że tego nie można już nakryć czapką, niezależnie co by kto chciał zrobić. Więc yy, mam nadzieję, że niezależnie jaki będzie wyrok, to i tak, drodzy Państwo, zwyciężymy. Dziękuję bardzo.